Stella Maris. Biblijne rekolekcje adwentowe kanału Jaskinia Słowa. Cieszę się, że razem możemy odkrywać prawdę o Matce Bożej, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie. Cieszę się, że zaglądacie do tego cyklu, że podjęliście to wyzwanie, by każdego dnia otwierać Pismo Święte, z ołówkiem w ręku notować, przysłuchiwać się tym moim nieudolnym nagraniom, ale też mam nadzieję, że udaje się Wam znaleźć czas na osobistą modlitwę, na odkrywanie, szukanie w swoich komentarzach, w swoich różnych książkach, rozważanie tych tekstów. No mam świadomość, że po tych dwudziestu kilku dniach spotkań będziecie mieli naprawdę sporo miejsc wyjaśnionych odnośnie do zapowiedzi Matki Bożej w Starym Testamencie, ale też tego, w jaki sposób Maryja przedstawiana jest w Nowym Testamencie. Dziękuję za wszystkie komentarze, sugestie, uwagi. Zachęcam, by kliknąć subskrypcję kanału Jaskinia Słowa, by także kliknąć łapkę w górę, jeśli ten film uznacie za ciekawy. Tak też zachęcam, by polecać te filmy, udostępniać, kopiować linki, innym przekazywać, by jak najwięcej osób skorzystało z tego adwentowego cyklu. Nazwałem go Stella Maris, Gwiazda Morza. Wyjaśniałem, że to nawiązanie do słów pieśni adwentowej. Link będzie przez cały adwent właśnie w opisie filmu, obok też linku do zrzutki, gdzie można wpłacać jakąś swoją pomoc dla tego kanału. Tam też jest do mnie adres mailowy. Jestem przekonany, że to określenie Maryi pochodzące z hymnu brewiarzowego Stella Maris, Gwiazda Morza, jest naprawdę niezwykle treściwe i właściwe. Tak jak marynarzom szukającym drogi w ciągu nocy na wzburzonym morzu, szukającym drogi do portu, właściwego kierunku, Maryja jest kimś takim dla nas. Jest tą, która pokazuje nam Chrystusa, która jest dana nam jako przewodniczka, ta, która prowadzi nas do Chrystusa, ale także jest tą gwiazdą, dlatego w każdym tym nagraniu umieszczam jako tło jakiś gwiazdozbiór, jakieś gwiazdy, nocne niebo. Maryja jest taką gwiazdą, która w ciemności nocy grzechu Starego Testamentu pojawia się jako ta najczystsza, która pokazuje nam i prowadzi nas do Chrystusa.
Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zajęli się tekstem, myślę, że dobrze znanym, Ewangelii Świętego Jana, rozdział 2, wersety od 1 do 11. To opowiadanie o weselu w Kanie Galilejskiej. Dzisiaj chciałbym prosić Was, żebyście teraz zatrzymali, jeśli to możliwe, to nagranie i spokojnie przeczytali ten tekst, przypomnieli sobie treść, bo jest takie ryzyko, że jeśli dotykamy Ewangelii bardzo dobrze znanej, to już z góry wiemy, co się wydarzy. Tyleśmy słyszeli różnych komentarzy, kazań, wyjaśnień, różnych symboli, sześciu stągwi, wesela w Kanie, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. My to wszystko już wiemy, ale spróbujmy wejść w ten tekst z taką nowością. Prośmy Ducha Świętego, by On nas w tym spotkaniu prowadził, by to On przed nami otwierał to Pismo Święte i On z nami je wyjaśniał. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zachęcam, by teraz przeczytać tekst Ewangelii Świętego Jana, tego drugiego rozdziału. I teraz za chwilę zaczniemy go omawiać. Ponieważ dużo jest różnych komentarzy i na pewno słyszeliście wiele wyjaśnień, interpretacji, homilii, rekolekcji na temat tego jednego fragmentu Ewangelii. Na pewno niektórzy z was byli w Kanie Galilejskiej i tam odnowili swoją przysięgę małżeńską. To były bardzo ważne wydarzenia. Ja sam jako przewodnik po Ziemi Świętej byłem tam kilkanaście, czy jak nie kilkadziesiąt razy i z różnymi grupami tę Ewangelię czytałem. Ale przyznam się, że kiedy kilka dni temu, kilkanaście dni temu byłem na sesji jubileuszowej w Domu Formacji Duchowej, w Centrum Formacji Duchowej Ojców Salwatorianów w Krakowie, był tam ojciec Innocenzo Gargano. To jest już starszy człowiek, to jest kameduła włoski, profesor z uniwersytetów w Rzymie, z Uniwersytetu Papieskiego Gregoriana i też z innych uniwersytetów i jest jednym z najznakomitszych badaczy Pisma Świętego, takiego sposobu czytania w tym duchu Lectio Divina. Na pewno znacie jego książki, jest ich też bardzo dużo. To naprawdę mądry człowiek, który zaproponował zupełnie inną interpretację. Dla mnie osobiście, który też jestem biblistą i znam te teksty, ta interpretacja była naprawdę nowa. Ojciec Gargano podkreślał, że to nie jest jego pomysł. To jest jego badanie dokumentów ojców Kościoła, komentarzy, homilii wielu, wielu ojców Kościoła, którzy tak próbowali zrozumieć ten tekst Ewangelii, jak ja bym chciał dzisiaj też wam zaproponować. Proszę więc się jakoś nie burzyć, jeśli to będzie coś innego niż zawsze słyszeliście, przyjmijcie to jako moje podzielenie się owocami moich osobistych rekolekcji, tego, czego uczył ojciec Innocenzo Gargano i tego, co też sam w tym tekście odkryłem, zobaczyłem.
To jest taka trudna Ewangelia, bo Ewangelia Świętego Jana jest takim głębokim wejściem. Można się zatrzymać na tej prostej warstwie, gdzieś tam wesele i już, ale spróbujmy dzisiaj wejść głębiej. Propozycja, ale myślę, że bardzo pomoże nam też zrozumieć, kim jest Maryja w tym Bożym planie zbawienia człowieka. Pierwsze pytanie, które trzeba by sobie zadać, to chcielibyśmy wiedzieć, kim są nowożeńcy. Na czyim weselu my się znajdujemy, czytając tę Ewangelię. Bo nie znajdujemy żadnej wzmianki o pannie młodej. A gdy mówi się o panu młodym, robi mu się wyrzuty, bo nie zachował się tak, jak powinien zachować się pan młody. Dlatego tradycja ojców Kościoła sugeruje, że ten tekst trzeba przeczytać uwzględniając, że oblubieńcami, o których mówi się w tekście, jest Maryja i Jezus. Dlaczego? Spróbujmy to zrozumieć. Oto trwa wesele w Kanie Galilejskiej. Są tam zaproszeni krewni, są przyjaciele, pośród tych przyjaciół jest Maryja, która zabiera ze sobą swojego syna, syn zabiera ze sobą swoich uczniów, apostołów. I widzimy, że ten krąg zaproszonych jakoś się poszerza i ten, kto organizował wesele, może nie spodziewał się tylu ludzi. Stąd okazało się, że nie jest dobrze przygotowany, by wszystkim dać to, co należało dać. Zaczyna brakować fundamentalnego elementu nie tylko wesel, ale każdego przyjęcia uroczystości na Bliskim Wschodzie. Zresztą w basenie Morza Śródziemnego, no tak jest do dzisiaj, nie można świętować bez wina. To jest coś naturalnego. Wino jest czymś ważnym. I tu w Kanie Galilejskiej tą, która zauważa brak wina, jest Maryja, matka Jezusa, która jest zakłopotana. Zrozumiała, że w tej sytuacji powinna zareagować i musi zmienić rolę. I tu ewangelista podkreśla tą zmianę, bo jest takie subtelne przejście w tekście. Najpierw mówi się o matce Jezusa, była tam matka Jezusa, czytamy, ale potem Jezus mówi do Maryi niewiasto, nie mówi mamo. Syn nadaje matce nowy tytuł. Matka przemienia się w niewiastę. Tu jest użyte słowo gynaj. Ale gynaj to nie tylko kobieta, niewiasta, stąd też to jest ginekologia jest też z tego słowa gynaj. Gynaj w tekstach starożytnej Greki to także znaczy żona, a więc także panna młoda, oblubienica. Tak nam mówi tekst grecki. A oblubienica, rządzi w swoim domu. I mąż, oblubieniec, nie może przejść obojętnie wobec słów, wobec oczekiwań, wobec poleceń, które daje mu żona.
Pamiętacie historię Estery z Pięknej Księgi w Starym Testamencie? Estera poleca coś swojemu mężowi. Ona jest żoną wielkiego króla Persji. Ona prosi i mąż nie może nie odpowiedzieć, nie zareagować na prośbę żony. Musi spełnić to, czego pragnie jego żona. Skoro jest żoną, to jest też ukochaną. Więc mąż musi spełnić to, o co prosi ukochana. Musi spełnić to jej pragnienie. Więc jak to zrozumieć? Czemu to nie jest tylko zwykłe polecenie, które matka kieruje do swojego syna? I tutaj ważnym szczegółem są słowa, które Jezus kieruje jako odpowiedź do swojej matki. Maryja mówi, nie mają już wina. To też jest ważne, dlatego że wino jest symbolem radości, jest symbolem miłości, ekstazy. Gdy czytamy Stary Testament, to też natrafiamy na piękną pieśń nad pieśniami. A tam w pieśni nad pieśniami mówi się bardzo precyzyjnie, że szczęście, radość może być utożsamione właśnie z winem. Dlatego nie mają już wina, możemy zrozumieć, nie mają już więcej radości, szczęścia. Przecież szczęście jest owocem miłości, więc te słowa nie mają już wina oznaczają po prostu nie mają już miłości. A jak można świętować wesele bez miłości? Gdy nie ma miłości, to wszystko upada. W kontekście Izraela i tekstów w Starym Testamencie opisujących związek Boga i Izraela, brak wina, czyli brak miłości, oznacza coś więcej. To znaczy, że nie ma już relacji, tej szczęśliwej relacji pomiędzy oblubieńcem Izraela, pomiędzy Bogiem, a oblubienicą, którą jest właśnie Izrael. Więc to odniesienie do Maryi możemy odkryć jako odniesienie do Izraela. Gdy brakuje miłości, tej więzi, jakiejś relacji między oblubieńcem i oblubienicą, nie można mówić o zaślubinach. Ci dwoje jakby stali się obojętni na siebie. A przynajmniej jest tutaj ta obojętność ze strony Izraela, czyli oblubienicy. Ale Bóg nie może pozwolić, by skończyła się ta relacja miłości, którą On sam zapoczątkował, gdy zawierał przymierze z Abrahamem, z Mojżeszem, gdy jakoś związał się z ludem. Ja będę mu ojcem, on będzie mi synem, ja będę mu Bogiem, a on będzie mi narodem. W wielu miejscach w Starym Testamencie Bóg pokazany jest jako wierny oblubieniec. To potomstwo Abrahama okazywało się niewierne. Widzimy to na przykład w opowieści z proroctwa Ozeasza w rozdziale 2. Oblubieniec, czyli Bóg, zawsze był wierny, a oblubienica, czyli Izrael, naród, odchodził od tej wierności, zdradzał tę jedyność relacji z Bogiem, odchodząc do pogańskich kultów Baala i tak dalej.
Więc trzeba umieścić tę opowieść o weselu w Kanie Galilejskiej w kontekście historii szczególnej więzi przymierza między Bogiem i Izraelem. Ta więź ma w Pieśni nad Pieśniami swoje bardzo konkretne, symboliczne odniesienie. Nie mają już wina, czyli nie mają już miłości. I to jest to, co Maryja, która czuje się w roli oblubienicy, w roli Izraela, jest figurą Izraela w tym miejscu. To jest to, co ona rozumie i o co prosi swojego syna. Prosi go, by zrobił to samo, żeby nie czuł się tylko synem wobec niej, ale by poczuł się w tym momencie, właśnie teraz, jako oblubieniec wobec oblubienicy. Jako ten, który jest dany, jako wyraz miłości, dany Izraelowi. Czyli to jest zupełnie wejście w nową relację. I dlatego tak ważna jest odpowiedź Jezusa. Jezus mówi, w tekście polskim czytamy, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto. Po grecku ti eimi kai soi gynai, czyli moja żono, moja oblubienico, co dzieje się między mną a tobą? Tak to trzeba by dosłownie przetłumaczyć. To greckie wyrażenie w językach dzisiejszych nie ma dobrego tłumaczenia. No, czy to moja sprawa? Czyli jakby, co cię to obchodzi? Co nas to obchodzi? To nie jest nasza sprawa. To oni muszą znaleźć wino. My nie mamy z tym nic wspólnego. Taka jest odpowiedź, którą trzeba by, no, idąc za tym polskim tłumaczeniem, zrozumieć. Czy to moja lub twoja sprawa? To stwarza jakiś ogromny dystans. Ale takiej odpowiedzi nie ma w tekście greckim. Te słowa są słowami nawiązującymi do słów przymierza. To są słowa, które w Pieśni nad Pieśniami oblubieniec i oblubienica używają na wyraz swojej więzi, miłości. Można je zrozumieć, ja i ty stanowimy jedno. Ti eimi kai soi genai. To jest przywołanie formuły przymierza. Przywołanie jakiejś szczególnej jedności między kobietą a mężczyzną. To, co pamiętamy w Pieśni nad Pieśniami. Miły mój jest mój, a ja jestem jego. Jezus potem dodaje jeszcze, jeszcze nie nadeszła godzina moja. A co to znaczy? Jeszcze nie nadszedł czas, w którym mam ukazać, że znowu są przywrócone zaślubiny pomiędzy Bogiem i Izraelem.
Ti eimi kai soi. To jest wydarzenie zakochania. Gdy chłopak i dziewczyna patrzą na siebie w jakimś tłumie, rozpoznają się, poznają, są zakochani w sobie, to pytają się sami w sobie wewnętrznie, ale też pytają i siebie nawzajem, co się ze mną dzieje? Co dzieje się ze mną i z tobą? Staliśmy się czymś innym, jesteśmy jacyś inni. Byliśmy tylko znajomymi, bawiliśmy się razem, kolegami z klasy, a teraz coś się zmieniło, wybuchło jakieś nowe uczucie. To, co mówi Jezus, nie jest więc pytaniem. Takim pytaniem sugerującym ogromny dystans, zdystansowanie się. Też takim strofującym trochę Maryję. Pamiętajmy, że w tekście greckim nie ma znaków zapytania. To jest wykrzyknienie. Co się dzieje? Dotąd byłaś moją matką, a teraz przedstawiasz siebie jako oblubienica, stajesz jako figura Izraela. Ja byłem twoim synem, a teraz przynaglasz mnie, abym wystąpił w roli oblubieńca. I w tym momencie tą parą, która celebruje wesele, nie są anonimowi mieszkańcy jakiejś Kany galilejskiej. To staje się wesele, uczta radości, w której powraca relacja między Bogiem i Izraelem, skonkretyzowana w szczególnej parze Maryi i Jezusa. I aby celebrować to wesele, pojawia się znak. Znak, który jest jakimś szczególnym archetypem, jest pierwszym ze wszystkich znaków, jak podkreśla ewangelista, które pojawią się dalej w Ewangelii Świętego Jana. Ten znak polega na przemianie wody, która wypełniała te 6 stągwi kamiennych, jak wspomniałem, w to, co pozwoli znów się radować. Woda, która służyła do spełniania żydowskiego prawa rytualnej czystości, przemienia się w nowe wino, które powoduje, że starosta weselny jest zadziwiony, bo zawsze normalnie daje się najpierw lepsze wino, a potem, gdy się już wszyscy napiją, daje się gorsze, słabsze, rozcieńczone wodą. A tu się wszystko odwraca. To woda zamienia się w wino i to wino najlepsze. A wino przywraca radość i szczęście w świętowaniu tego wesela. Wszyscy są zdezorientowani, najbardziej ten starosta. A słudzy dobrze wiedzą, że tu chodzi o szczególną tajemnicę. Maryja mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie Jezus. Maryja zrozumiała w sercu, że Jezus uznał swoją nową rolę. Dlatego Jan komentuje, to był pierwszy znak. I dzięki temu, mówi Jan, uwierzyli w Niego uczniowie. Ale w co oni uwierzyli? W to, że jest jakimś cudotwórcą? Że działa cuda?
Pomyślmy sami, w co oni uwierzyli. Otóż uwierzyli w to, co mówi nam pieśń nad pieśniami. Niech mnie pocałuje pocałunkami swych ust, jak słodka jest Twoja miłość. Usta Twoje jak wino wyborne, spływa prosto we mnie, zwilżając wargi uśpione. Ja jestem mego miłego, a on jest mój i do mnie zwraca swe pożądanie. Pójdźmy, miły, powędrujmy na pola, nocujmy na wioskach, pośpieszmy do winnic, zobaczyć, czy kwitnie winorośl, czy pączki się otwarły. Tam dam ci moje pieszczoty. Mandragory sieją woń, nad drzewami naszymi wszelki owoc wyborny, świeży, dla ciebie, mój miły, chowałam. To rozdział 7, Pieśń nad pieśniami. Otóż apostołowie, uczniowie Jezusa zrozumieli objawienie tajemnicy szczególnej, fundamentalnej dla Izraela. Skończył się czas obcości Izraela wobec Boga. A Bóg realizuje to proroctwo Ozeasza, przywołuje Izraela, by powrócił, by Izrael, ta niewierna kiedyś oblubienica, na nowo zaufała swojemu oblubieńcowi, na nowo obiecała mu wierność. Przywraca się relacja Izraela, niewiernej oblubienicy z Bogiem, który był wierny od zawsze. I to jest celebracja tych wiecznych zaślubin. To będzie jeszcze potwierdzone w ostatnich chwilach życia Jezusa na krzyżu, gdy z wysokości krzyża powie: niewiasto, oto syn twój. Ale o tym już powiem w kolejnym nagraniu. Dzisiaj chciałbym zostawić was z tymi myślami. Pomyślcie sami, jak to rozumiecie. Zobaczcie, może być jakaś taka chwila niezrozumienia tego, ale zobaczcie, Ewangelia nie jest prosta. To nie jest książka biograficzna o Jezusie. To jest opowieść o Bogu. A Jan pisze do ludzi, którzy świetnie znają Stary Testament, którzy zachwycają się pieśnią nad pieśniami. Jeśli w wykładzie, zresztą polecam mój wykład o pieśni nad pieśniami, jest dostępny na YouTubie, jeśli w pieśni nad pieśniami czytamy o relacji oblubieńca, oblubienicy, Boga, Izraela, duszy i Chrystusa, w tych duchowych interpretacjach możemy naprawdę różne rzeczy znaleźć, różne piękne obrazy tam odkryć, to czemu tego nie możemy zrobić z Ewangelią? To także jest opowieść o Bogu. Co nie znaczy, że to wesele się nigdy nie wydarzyło. Bo jest ta warstwa czysto zewnętrzna, po prostu wesele w Kanie, ale pozostaje wiele pytań, wątpliwości, ale możemy zejść niżej i zobaczyć w tej opowieści coś naprawdę ważnego. O tym też, kim jest Maryja.
Jest taka piękna książka Maryja nie bez Izraela, że Maryja jest wpisana w historię Izraela. Ona staje się córą Syjonu, staje się tą, która jest reprezentantką narodu, który wchodzi w szczególną relację z Bogiem. Ale o tym w pozostałych kolejnych nagraniach. To dzisiejsze zostawiam Wam. Ciekaw jestem Waszych komentarzy. No i cóż, dobrego odkrywania piękna Słowa Bożego. Jeśli macie swoje komentarze do pieśni nad pieśniami, do księgi, do tej Ewangelii o Kanie Galilejskiej, śmiało szukajcie, inspirujcie się. Niech ten dzisiejszy kolejny dzień Adwentu będzie spędzony właśnie z obrazem Maryi obecnej na weselu w Kanie Galilejskiej. Co przed nami dalej? Zobaczycie jutro. Do usłyszenia. Szczęść Boże.